Dzień dobry, widzowie! Dzisiaj jesteśmy kaczkami! I budujemy sobie bazę. No trochę już tam zbudowaliśmy. Ale zgadnijcie, kto jest królem. Zostawiacie teraz szybko łapkę w górę. Oj, trochę było widać. Trochę było widać. Ile tu jest lesionek? A jeśli ktoś lubi taki horror, jak <clears throat> nagrywaliśmy jeszcze Rainbow Friends, no to może być trzecia część. Jest Garten of Banban.
Ja już pokażę ci, kto jest królem.
No patrzcie, widzowie, to jest on! Nigdy nie widziałem kaczki.
Tak, to ja.
Nigdy nie widziałem kaczki z mieczem.
Już nie będę najbogatszy. Kupuję morfo. Cześć.
E, czemu, czemu taki jesteś żółty? Na górze są... O kurde. Y. Uch. Muszę mieć tyle.
Tu masz.
Muszę mieć właśnie tyle. Dobra, to może kogoś pozabijam.
I.
Nie, nie, nie. Mm.
O, tysiąc.
O kurde. Mm.
Jakaś Milka jest najlepsza. Jest królem. I to się już zmienia.
O widzowie. Teraz piszecie.
Proszę bardzo, ja jestem królem.
Teraz widzowie, widzowie piszecie w komentarzu. E, kto jest lepszą kaczką? Ja czy Filip?
Ja.
No to, ale to się okaże, bo ty jesteś bogatą kaczką. Taką złotą. Ile? Co?
Ja też już.
O kurde. No coś potężnego do kupienia.
Ja już wcześniej się mogę.
Jaki grid, dobrze?
Ja już wcześniej. Ja już film mogłem się wcześniej zająć, bo u ciebie mogłem kliknąć, a miałem mieć w ręce, kurde. E, co, kto to był?
Nie.
Ej, Filip, lasery, no właśnie.
Ktoś chciał, żebym mu otworzył. Nie mogę.
Uuu, już mam sowkę. Idę. O, bo jak zostawicie, jak zostawicie pod tym odcinkiem bardzo dużo łapek w górę, no to będę nagrywał nadal Garden w Balbas Zero.
Mhm. U mnie też się pojawi.
No ale nie wiem, czy będzie słuchać, czy nie.
Tylko że ja będę robił odcinkowo.
No, bo ja chyba też będę.
O, trasy są straszne.
Pokaż się. Nie, mi to nie wygląda na strasznego. Mi to wygląda na śmiesznego.
Teraz mogę się nazywać królem. Tylko że nie im nie jestem. Jakiś wok, szpandy, dzieci.
Jo, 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 jo.
No, robi to jest dla wyglądu?
Hi, ja też jestem straszny. Filip też jest straszny. Czekaj, tylko ci zabiorę broń. Gdzie ty masz tę broń?
Uuu.
Dobra, Filip, zabieram ci broń. Jestem władcą tego świata.
Aj, ktoś nas atakuje.
No kurde!
Mogę zabić.
No nie.
Zabita. Hop. Próbuję nam coś, co nam pomoże. O, tak. Uzdrawiająca. Jak się jej używa? Aha! To, się, to po prostu się klika.
Ale co to? O, dobra. Dzięki, biorę. Eee,
I znowu.
Ej, Filip, ja wiem, co to jest. Bo jak będziesz miał mało życia i ktoś będzie cię atakował, to przecież tym się możesz napić, no. Tym się można napić.
Para.
Papa, widzowie. Widzimy się. Yy, nie wiem kiedy, może dzisiaj albo jutro. Pa!